Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. W 2022 roku byłem w Polsce od końca marca i czasem podróżowałem. Głównie organizowałem sobie jednodniowe wycieczki po Dolnym Śląsku, gdzie mieszkam, bo tylko raz miałem wolny na dłuższy czas, kiedy moja żona też miała urlop i razem pojechaliśmy gdzieś dalej. Powstało też dużo vlogów, które możecie zobaczyć na moim kanale. Cieszy mnie to, że jak jestem w jakimś mieście, to często o tym piszą na portalach miejskich albo na grupach na Facebooku i wtedy mieszkańcy oglądają moje filmiki. Oczywiście najczęściej jestem tam pierwszy raz i pewnie dużo rzeczy nie wiem, ale raczej nie krytykują mnie, że na przykład mam powierzchowne podejście i uzupełniają informacje w formie ciekawostek albo sugerują miejsca, które mnie ominęły i mógłbym się wybrać następnym razem. To jest naprawdę fajne. A dzisiaj wymienię 15 miejscowości, które najbardziej mi się spodobały w tym 2022 roku. Postarałem się wybrać miejsca, które pierwszy raz odwiedziłem, więc nie ma na przykład Legnicy, mimo że ją kocham. Ostatnio nagrałem też podobny filmik o 2021 roku, więc polecam też go obejrzeć. To zaczynamy. Kletno, a dokładniej Jaskinia Niedźwiedzia, 8 na 10. To miejsce znajduje się na Dolnym Śląsku, niedaleko Kłodzka. Na razie dostępna do zwiedzania jest jedynie mała część całej jaskini i mają otworzyć w niedalekiej przyszłości kolejne części, które zostały ostatnio odkryte, ale samo to, co teraz jest dostępne, robi naprawdę wielkie wrażenie. Zwiedzanie jest z przewodnikiem, ale można spokojnie oglądać, bo zawsze zatrzymujemy się tam, gdzie jest coś ciekawego. Dojazd jest trudny, bo najbliższe duże miasto to Wrocław, a nawet z Wrocławia jest daleko. Też trudno albo nawet nie można dojechać transportem publicznym. Ale ja byłem z przyjacielem, który jest zmotoryzowany. W Japonii pamiętam, że jako dziecko byłem w jaskini Ryusendo w prefekturze Iwate, ale niewiele pamiętam. Jeszcze podczas studiów byłem z kolegami w jakiejś jaskini na Kyushu. Jak sprawdziłem, to wyszła nazwa Senbutsu Shonyudo w mieście Kitakyushu, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to polecam sprawdzić. A teraz Oleśnica, 8 na 10. Jest na Dolnym Śląsku i łatwo można dojechać z Wrocławia, chyba mniej niż pół godziny. Tutaj przede wszystkim Zamek Książęcy robi wrażenie. W Oleśnicy byłem dwa razy i dwa razy nagrałem filmik, ale pierwszym razem myślałem, że zamek nie jest dostępny do zwiedzania, a po dodaniu filmiku dowiedziałem się właśnie z komentarzy, że można zwiedzać i akurat udało się tam wrócić w słoneczny dzień. W związku z tymi vlogami pojawiły się też artykuły o mnie na oleśnickich portalach miejskich. Chyba na 4 byłem, z tego co pamiętam. Ząbkowice Śląskie, 8 na 10. Też jest na Dolnym Śląsku, ale już bliżej Kłodzka niż Wrocławia i dojazd z Wrocławia nie jest wygodny. Tam jest dużo atrakcji, ale chyba najważniejsze są Krzywa Wieża i zamek. Krzywa Wieża jest dosłownie krzywa i to nie w całości, tylko od któregoś momentu zaczyna być krzywa. Można wejść i jest też taras widokowy. Jeśli chodzi o zamek, to był ruiną, kiedy ja byłem w kwietniu 2022 roku, Ale wtedy planowali rewitalizację zamku i podobno w lipcu tego samego roku już otworzyli go w nowej formie. Nie wiem, jak teraz wygląda z zewnątrz, ale pewnie teraz jest więcej do zobaczenia. To dość duży zamek. Możecie zobaczyć vlog z Ząbkowic na moim kanale, ale właśnie tam pokazuję zamek przed rewitalizacją. Bolków, 8 na 10. Też jest na Dolnym Śląsku i przynajmniej w moim środowisku muzycznym słynie z festiwalu muzycznego o nazwie Castle Party. I to znaczy, że tam jest zamek. To jest taki surowy zamek i bardzo mi się podoba. Stoi blisko rynku, więc pociągi nie dojeżdżają, ale można zaparkować w centrum miasta i pójść na piechotę. Muszę też kiedyś wybrać się na ten festiwal, ale na razie nie mam samochodu, więc nie wiem, jak to zrobić. Świny, 8,5 na 10. Jest to miejscowość obok Bolkowa i tam też jest zamek, który dopiero od czerwca 2022 roku jest otwarty jako atrakcja turystyczna. Podobno wcześniej był po prostu zostawiony i wchodziło się na własną odpowiedzialność, ale teraz normalnie można kupić bilety i są też informacje o obiekcie. Ja z tym przyjacielem tam pojechałem, nie wiedząc, że ktoś już tam jest i okazało się, że akurat od tygodnia był otwarty w ten sposób. Myślę, że tutaj pogoda zrobiła robotę, bo była mgła i dodawała mistycznej atmosfery. Ciekawe, jakie zrobi wrażenie przy normalnej pogodzie, ale ogólnie bardzo ładny zamek. Bolków i Świny też nagrałem, ale jeszcze nie dodałem tego vloga. Grudziądz, 8 na 10. To prawie albo naprawdę 100-tysięczne miasto w Kujawsko-Pomorskiem i byłem tam podczas wakacji z żoną. Niestety to była wizyta po drodze i ze względu na rozkład jazdy pociągów byliśmy tam tylko nieco ponad godzinę, ale zdążyliśmy pospacerować po Starym Mieście. Najbardziej mi się podobała panorama miasta z nad Wisły, bo to jest taki średniowieczny widok. Tylko tam nie czuliśmy się zbyt bezpiecznie, chociaż to może być tylko wrażenie. Podobno jest dużo więcej do zobaczenia w Grudziądzu, więc muszę jeszcze raz przyjechać. Kamieniec Ząbkowicki, 7,5 na 10. To na Dolnym Śląsku, koło Ząbkowic Śląskich. I tam jest przede wszystkim Pałac Marianny Orańskiej. Jest to wielki pałac w nietypowym stylu i robi naprawdę wrażenie. Tylko odjąłem trochę punktów, bo nie było za bardzo gdzie zjeść po zwiedzaniu pałacu i też prawie nic poza pałacem nie było, jeśli chodzi o zwiedzanie. A vlog możecie zobaczyć na moim kanale. Świdnica, 8,5 na 10. Miasto z ponad 50 tysiącami mieszkańców na Dolnym Śląsku. Samo miasto jest bardzo ładne, żywe, jest dużo do oglądania. Do tego jest przepiękny kościół pokoju, który zdecydowanie warto zobaczyć. Miasto jest bardzo kompaktowe i dlatego jest przyjazne pieszym. Jak ktoś mieszka we Wrocławiu, to polecam jednodniową wycieczkę do Świdnicy, bo to nie jest daleko. Z tego miasta też jest vlog na moim kanale, więc zapraszam do oglądania.
Jawor, 7,5 na 10. To też Dolny Śląsk i tutaj jest drugi kościół pokoju. Dlatego wybrałem też to miasto, ale poza nim nie było dużo do oglądania, mimo że to jest miasto. Dlatego nie dałem więcej punktów, ale sam kościół pokoju zasługuje na dużo punktów. Vlog też będzie. Janowice Wielkie, a dokładniej Zamek Bolczów, 8,5 na 10. Zamek Bolczów to ruina, która stoi na niskiej górze obok wsi Janowice Wielkie koło Jeleniej Góry na Dolnym Śląsku. To nie Bolków. Właśnie słyszałem, że często ludzie mylą Bolków i Bolczów. Ja tam byłem wtedy, kiedy było trochę śniegu, może 15 cm, dlatego wchodzenie było dość męczące, ale warto było. Można normalnie pooglądać ten zamek i uważam, że jest bardzo ładny. Może śnieg dodawał uroku, ale pewnie nawet latem by się spodobał. To nie jest powszechnie znane miejsce, ale zasługuje na większe zainteresowanie. Teraz zostało 5 miejsc i to są miejsca, które najbardziej mi się podobały w 2022 roku, więc zobaczymy tę listę. Bardo, 9,5 na 10. To takie małe górzyste miasteczko na Dolnym Śląsku. Jest bardzo urokliwe, ze spójnością wyglądu i turystycznie też ma dużo do zaoferowania, bo jest ładna bazylika i dodatkowo są dwie trasy dla katolików. Jedna taka długa na południu jak porządny szlak, a druga łatwiejsza na północy. Na tej południowej trasie jest punkt widokowy też. W Bardzie można spróbować też spływy pontonowe. Ja nie próbowałem, ale to wygląda ciekawie. Podobno ostatnio Bardo uzyskuje duże zainteresowanie wśród turystów i za każdym razem widzę, że jest w miarę duży ruch na stacji kolejowej. I to nie tylko wrażenie, bo poznałem mieszkańca Barda, kiedy byłem w Kłodzku i mówił, że ostatnio pojawiło się dużo turystów. Ostatnio byłem w Bardzie po raz drugi i przez przypadek go spotkałem na ulicy, bo akurat szedł z drugiej strony. Bardo to miejsce, gdzie czuję dobrą energię i jeszcze nie raz z żoną będziemy je odwiedzać. Na moim kanale jest vlog z mojej pierwszej wizyty. Bydgoszcz, 10 na 10. Mam dużą sympatię do tego miasta, bo mój ulubiony polski zespół Abraxas działał właśnie tam w latach 80. i 90. Oczywiście wtedy byłem w Japonii albo w ogóle mnie na świecie nie było, ale od początku Bydgoszcz była na liście miast, które trzeba odwiedzić. I pierwszy raz byłem w 2018 roku, sam zimą. Wtedy też bardzo mi się spodobało, ale potem długo nie miałem okazji tam pojechać, bo to nie jest aż tak blisko Wrocławia. Na szczęście w 2022 roku postanowiliśmy z żoną spędzić urlop w Bydgoszczy i pojechaliśmy tam na 3 dni. Bardzo nam się podobało tam, bo miasto bardzo ładnie się prezentuje z pięknie odrestaurowanymi w większości kamienicami i pomysłami miejscowej branży turystycznej. Widać, że bardzo się starają, może dlatego, że Bydgoszcz kojarzy się Polakom z negatywnym stereotypem I dużo ludzi nadal chyba nie wie, że tam jest ciekawie i pięknie. Mimo ludności powyżej 300 tysięcy, klimat jest mieszany. Częściowo małomiasteczkowy, a częściowo jak w dużym mieście. Ale przynajmniej centrum jest wizualnie bardzo zadbane, jest czysto i jest bardzo dużo do zwiedzania. Ale najfajniejsze było to, że weszliśmy tak o do Centrum Informacji Turystycznej i tam akurat pracował pan, który ogląda mój kanał i potem wszystko załatwił dla nas przez te 3 dni, od rejsów po rzece Brda, przez zwiedzanie muzeów po taksówkę, mówiąc, że jestem osobą zasłużoną dla Polski. To było bardzo miłe i też pozwoliło nam zobaczyć różniejsze rzeczy w Bydgoszczy niż się spodziewaliśmy, planowaliśmy. Teraz pokazuję fragmenty tego, co nagrałem w Bydgoszczy i montuję ten filmik w swoim tempie, żeby jak najlepiej oddawał urok miasta, bo Centrum Informacji Turystycznej przynajmniej nie prosiło nawet o nagranie filmiku, ale chcę, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, jak piękna jest Bydgoszcz. My jesteśmy już takimi fanami, że wtedy kupiliśmy dwa wielkie fotoalbumy miasta i inne mniejsze książki na temat różnych miejsc w Bydgoszczy. Teraz akurat wziąłem z półki dwa albumy. Jeden jest taki, a drugi jest taki dość ciężki album. Niestety reszty książek nie mogłem teraz na szybko znaleźć, bo mamy bardzo dużo książek tutaj i ostatnio moja żona przestawiała chyba różne książki i teraz nie wiem, gdzie są. A teraz Toruń. Wiem, że jest rywalizacja między Bydgoszczą a Toruniem i może już mieszkańcy Torunia się gotują teraz tutaj po opowieściach z Bydgoszczy, ale w tym filmiku wymieniłem miasta w kolejności chronologicznej i akurat od razu po Bydgoszczy byliśmy w Toruniu. Po prostu taki był plan urlopu. A ocena to 9 na 10. Chyba jest to jedno z najbardziej zabytkowych miast w Polsce. Stare miasto jest piękne. Lubię takie krzyżackie klimaty, bo podoba mi się taka estetyka. Dużym zaskoczeniem było to, że Stare Miasto jest bardzo kompaktowe, szczególnie że sam Toruń jako miasto ma 200 tysięcy mieszkańców i pewnie w średniowieczu też był raczej dużym miastem. Może w momencie założenia nie był duży, albo Stare Miasto wydaje się małe ze względu na rozmiar samego Torunia, a tak naprawdę wcale małe nie jest w porównaniu do innych miast. Mieszkaliśmy w samym centrum i bardzo przyjemne było każde wyjście. Tym razem byliśmy tylko na 3 dni, z czego prawie cały drugi dzień spędziliśmy poza Toruniem, więc nie mieliśmy czasu, żeby zwiedzać poza centrum i też nie byliśmy wystarczająco długo, żeby prawidłowo ocenić to miasto. Na razie powiedziałem 9 na 10, ale może potem będzie więcej, dlatego chcemy tam wrócić i poświęcić Toruniowi więcej czasu. I jeszcze Malbork, 10 na 10. Właśnie z Torunia pojechaliśmy do Malborka i po drodze powrotnej byliśmy jeszcze w Grudziądzu. Właśnie taka była trasa.
Zamek w Malborku to największy zamek w Europie, albo przynajmniej jeden z największych. I od dawna o nim wiedziałem, bo w przewodnikach po Polsce wydanych w Japonii też była o nim informacja. Ja najpierw mieszkałem w Katowicach, a teraz mieszkam we Wrocławiu, czyli daleko od tych terenów i nigdy nie miałem okazji tam pojechać, ale na szczęście się udało na tym urlopie. Byłem pod ogromnym wrażeniem zarówno tego, jak prezentuje się z zewnątrz, jak i tego, jak wygląda w środku. Jest to gigantyczny obiekt wypełniony wystawami i byłem bardzo zadowolony z wizyty, chociaż zwiedzanie było fizycznie trochę męczące, bo było bardzo dużo ludzi i też samo zwiedzanie to ciągłe schody. Chyba i tak nie zobaczyliśmy wszystkiego, bo w pewnym momencie uznaliśmy, że już nie damy rady więcej obejrzeć, przez to zmęczenie właśnie. Mimo wszystko to jest coś, czego szkoda nie obejrzeć, jeśli jest okazja. Bardzo polecam, jeśli jeszcze nie byliście w tym zamku, chociaż wydaje mi się, że prawie wszyscy byli. Jeszcze wspomnę, że w zamku spotkałem panią, która ogląda mój kanał i akurat wtedy pracowała w sklepie zamkowym. Są dwa sklepy z podobnymi rzeczami i podobno akurat dzień przed pani pokazywała mój kanał swojej koleżance, która stała w drugim sklepie, który najpierw odwiedziłem. I ta pani koleżanka mnie rozpoznała i dała znać tej pani i potem pojawiłem się w tym sklepie drugim, wychodząc z zamku. Rozmowa była bardzo miła i też przy okazji trochę rozmawialiśmy o muzyce, bo słuchamy podobnej. Polecam też te sklepy, bo są ciekawe książki o zamkach krzyżackich w niskich cenach. My nie kupiliśmy dużo, bo mieliśmy jechać dalej i mieliśmy tylko plecak, ale gdyby nie problem z noszeniem tych książek, to byśmy kupili więcej na pewno. Słyszałem, że w okolicy są jeszcze inne, mniejsze, ale w podobnym stylu zamki i bardzo chciałbym je odwiedzić, kiedy następnym razem będę w tamtym regionie. Na razie najbardziej mnie interesuje zamek w Sztumie, ale nie wiem, czy mi się spodoba, zobaczymy. Ostatnie miejsce to Bystrzyca Kłodzka, 9 na 10. Jest to małe miasteczko na Dolnym Śląsku koło Kłodzka i tam zachowany jest cały system fortyfikacyjny ze średniowiecza. Dlatego tam można się czuć, jakbyśmy się przenieśli do dawnych czasów i też schodząc ze Starego Miasta można szybko dotrzeć do punktu, z którego mamy panoramę miasta z dołu. Dodatkowo warto wejść do włoskiej restauracji w ratuszu, bo tam mają dobre jedzenie i bardzo miłą obsługę, taką prawie na poziomie japońskim. Vlog z Bystrzycy też będzie na kanale, ale razem z innymi miejscowościami. Tego samego dnia odwiedziłem też Międzylesie i jeszcze Kłodzko, nie wiem który raz, i właśnie to będzie taki zestaw. To wszystko. W innych miejscach też byłem, ale tym razem wybrałem tylko 15. W tym roku będę miał wolne weekendy i mam nadzieję, że ta zmiana pozwoli mi jeździć dalej niż tylko w obrębie Dolnego Śląska. Dziękuję za oglądanie.